Zapraszam Was dzisiaj do swojego świata. Od roku realizujemy autorski projekt Pogadanka logopedyczna. Różne tematy, już było 10 odcinków, ale dzisiaj przedstawię Wam głównych razem ze mną aktorów tego cyklu. To jest Fuga. To <laughs> jest Kola. A to jest pan Fotel. Fuga i Kola bardzo mi pomagają, ale nic nie mówią. Fotel pomaga mi jeszcze bardziej. Ba, powiedziałabym, że jest mocno konkurencyjny ze mną, ponieważ coraz częściej słyszę, a to pani od fotela. Chciałabym Wam też powiedzieć, kto stoi za tym wszystkim. Paweł Nurkowski. I razem mam nadzieję, że stworzymy jeszcze wiele kolejnych odcinków. O czym? Może o języku psów? <laughs> Zobaczymy. Do usłyszenia.